Cześć, witajcie na moim kanale. Jesteśmy nadal w TK Maxie. Ja mam trudność wyjścia z tego sklepu, ponieważ patrzcie, jakie są piękne rzeczy. Tu mamy kwiaty, piwonie. W poprzednim filmie pokazywałam Wam ozdoby choinkowe i przepadłam. Tu mamy rzeczy do domu, jak to rzeczy do domu, ale te ozdoby są przepiękne. Jak nie widzieliście poprzedniego filmu, to zobaczcie. No tu mamy do domu oliwy. Ale tam jakie ozdoby, słuchajcie, piękne. Ojeju. No i tu mamy rzeczy do domu. Do jedzenia konkretnie, a tu mamy fajne doniczki i na przykład 16 zł taka doniczka na stojaku. I są też ładne sztuczne kwiaty. Lawenda i lustra i takie głowy. I słuchajcie, idę dalej. No, ozdoby przepiękne ma TK MAXX i te kwiaty, te piwonie, no trzeba przyznać, że są kwiaty cudne. Tu mamy tacki i weszłam na talerze i są fajne, bo są białe, jestem zaskoczona, bo zazwyczaj były kolorowe, ale te kolorowe też mi się podobają. Taki talerz 19 zł, ale jest przepiękny. Jest dużo nowego towaru, jak widzicie, bo kiedyś pokazywałam Wam film z TK Maxa i był całkiem inny, a teraz możecie zobaczyć, co teraz jest. No i ten towar się zmienia, ale te talerze za 19 są cudne. No i słuchajcie, tutaj macie takie, jeżeli ktoś lubi biel granat. Tutaj kolejne. Dużo jest tego. Tu mamy patery. Ale te białe też są cudne i te białe są po 19, ale patrzcie, jaki delikatny wzór mają. Bardzo elegancka zastawa. Piękna. A to do odłożenia łyżki. No i idziemy dalej. Mamy ciekawe kieliszki. Fajne, patrzcie, mopsik. Tu mamy kubki. I patrzcie, jakie fajne. Cudne te kubki są. To już jest Christmas kubek. Jak chcecie kupić świąteczny kubek, to już jest w TK Maxie. Ojeju, ten jest cudowny. Z jamnikiem. Cudowny. Przepiękne są. Nawet nie wiem, który jest ładniejszy.
W jaki sposób złożyć wniosek o pracę w TK Maxx?
I tutaj mamy rzeczy do domu, znów jakieś durszlaki w fajnym takim stylu właśnie, że nie plastikowe, tylko takie metalowe, wystylizowane, że są ozdobą. No i dużo tego towaru jest. Tej koszyczki. Jest też, słuchajcie, tutaj wykładany nowy towar i tak się mijam z paniami, które go wykładają. Dlatego ten film może się wydawać taki, że ja takie przejścia robię, ale wymijam osoby, które wykładają towar, wiecie. Tu na muffinki. Tu takie ładne naczynia żaroodporne. No cudowne. Pojemniczki z kurami. Piękny kolor, mój kolor i jeszcze te kury. Cudowne to je. Takie dwa pojemniczki. To są naczynia żaroodporne, które same w sobie są ozdobą. No i tu do pieczenia. Mamy pojemniki też takie, słuchajcie, na przechowywanie żywności. Nie pokazuję wszystkiego dokładnie, nie mówię cen, bo jak mówiłam, każdy towar ma inną cenę. Na przykład te ścierki kosztują 19. A tu macie ścierki Ralpha Laurena i one są po 49 zł na przykład, ale to już się płaci też za firmę, za projektanta. Tu mamy fajny koszyk, walizkę wiklinową. Jestem ciekawa, co jest dla zwierzaków. Ten kosz fajny za 99. Taki wielki, bardzo dobra cena. Tu mamy garki. No i kosze. Oj, patrzcie, jakie wielkie kosze. Olbrzymie. Jakieś do przechowywania pojemniki. I wieszaki kolorystycznie układane welurowe. Tu są już promocje naczynia. I są posłanka dla piesków. No. Też duży wybór. To jest jakiegoś olbrzymiego psa chyba doga. I tutaj macie wybór, jak chcecie mieć stylowe posłanie dla swojego zwierzaka, to tu znajdziecie jak najbardziej. Wybór straszny duży koszy i te kosze mi się wszystkie podobają. I tutaj mamy ręczniki.
Idziemy dalej, kochani. Donna Karan, New York, ładna pościel. Tu mamy, słuchajcie, przebranie na Halloween. Patrzcie. No i idę dalej. Pokażę jeszcze wam buty. Ale muszę tak przejść, żeby ludzi nie filmować. Tu są walizki. I słuchajcie, idziemy na buty. Na buty damskie. Zobaczymy, co jest jeszcze na butach. Bardzo fajne buciki. I tu też polecam kupowanie butów, bo jest duży, słuchajcie, wybór butów. To są pojedyncze egzemplarze, ale do koloru, do wyboru. I patrzcie, jaki wybór butów. No wiadomo, to są tam jakieś polo fajne. Są pojedyncze egzemplarze. Tu jakieś LM-u. Ale wiecie, a nuż się trafią fajne buty. Tu Donny Karan na przykład. Dużo jest rzeczy z Donny Karan. Moschino fajne. Za 399. Reeboka. Tutaj mamy Adidas Reeboka 199. Tutaj mamy Adidasa za 199. Ripley mamy 169. No i tak, kochani. Jest tego trochę. O.
Te są fajne, jakieś takie ciekawe. One są ze skóry, powiem wam. No, fajne buciki są. To są już takie półbutki i one są za 169, ale też bardzo fajne. A te u góry za 249. Też fajne. Ze skóry. Tu mamy adidasy. Takie białe i tu butki. I kochani, jest dużo ubrań. Ale ubrań wam tak nie będę pokazywać, ponieważ tego towaru jest bardzo dużo i tak jak powiedziałam, on jest pojedynczy. Więc wiecie co, pokazuję wam tylko jeszcze takie ozdoby, jakie są. Na Halloween fajne. A jest tego trochę. Jakieś pająki. To jest ciekawe. Te kule. Nawet koce. No i słuchajcie, no ubrań jest dużo. No patrzcie, ubrania są pojedyncze sztuki, więc nawet wam nie będę pokazywać tego. No królują te spodnie ala skórkowe. Tu mamy Milano napisane. Rozmiar 40 i cena 149. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Są też kurtki ze zniżką. O, widzicie. Tu takie spodnie Tommy Jeans, takie szerokie z rozcięciami za 199. Ale tego towaru jest bardzo dużo. Więc i on jest pojedynczy, więc ja wam pokażę, a tego może nie być u was w sklepie. Pełno jest kurtek też. I tutaj macie. Kurtek jest pełno już, no okres zimowy się zaczął. Michaela Korsa mamy fajną kurtkę czarną. I ona, słuchajcie, kosztuje 500 zł. No dobre ceny jak za firmowe rzeczy. Tu mamy coś w srebrze. Tu Michaela Korsę dużo mamy tych kurtek różnych. Tutaj płaszcze. Kochani, jeżeli film Wam się spodobał, wiecie co robić. Subskrybujcie mój kanał i do następnego. Cześć!